Siemano widzowie, ja jestem Kotełek. Dzisiaj chcę wam coś zapowiedzieć. Wiem, że na pewno, gdy wejdzie już piosenka Sylwester, a widzę, że bardzo jesteście nią zajarani, bo trailer ma sześćset ileś wyświetleń, więc myślę, że wam się podoba. Jeśli nie, to no nie. A więc robię pięćdziesiąt zadań na mieście i no po prostu to będą bardzo dziwne zadania. Zrobię je po Sylwestrze, nagram to, wrzucę i będziecie mieć pełny filmik z pięćdziesięciu zadań na mieście. Więc teraz wam zrobię jedno takie dziwne coś, czyli będę skakał na łóżko. Ale nie wiecie nawet jak. Więc skaczę tutaj, na to łóżko. I oczywiście bez żadnej amortyzacji, nie zrobię tak, że nie będzie amortyzacji. Tylko lecę na bombę. Znaczy na bombę to nie. Ale skaczę. Wiecie co? Boję się. Bo może się połamać deska w łóżku. Dobra, lecimy. Ojejku. To było trudne. Więc robimy pięć takich skoków. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa. O kurde. Sobie wchodzę pod łóżko, żeby zobaczyć sytuację. Nic się chyba nie połamało. No, nic się nie połamało. Tu wszystkie są całe. Chyba. Tam też są wszystkie całe. Dobra. Akurat pod koniec filmu. Tak, tak, no, na, na sam koniec. Skaczę trzeci raz. Teraz już myślę, że się nic nie połamie. Dziękuję za oglądanie. Czyli tak jak wtedy. Pewnie się coś połamie. Nie, dobra, była amortyzacja. To się nie zalicza, nie. Czy tu była amortyzacja? Nie wiem. Jeszcze dwa. Ej, no nie, no nic nie leci. Ostatni.